Branża logistyczna w Polsce przeżywa boom. Większość badań i opracowań dotyczących tego rynku sugeruje, że nasz kraj może stać się logistycznym centrum Europy. Konferencja Outsourcing w logistyce, organizowana przez Informedia Polska przy patronacie Outsourcing Magazine, udowodniła, że zarówno operatorzy logistyczni, jak i ich klienci są na to przygotowani. Jak podkreślali uczestnicy dwudniowego spotkania, nawet znane wszystkim problemy z infrastrukturą drogową i kolejową Polski nie są w stanie stanąć na przeszkodzie rozwojowi branży. Outsourcing logistyczny dla większości szybko rozwijających się polskich firm stał się już naturalnym narzędziem biznesowym. Prezentowane wspólnie przez outsourcerów oraz ich klientów case study wywoływały żywiołową dyskusję uczestników. Ich najważniejszym wnioskiem było zgodne dla wszystkich stwierdzenie, że sukces outsourcingu zależy od wzajemnego zrozumienia i partnerstwa obu stron. Wykłady i panele dyskusyjne obejmowały tematyką nie tylko metodykę outsourcingu i jego efektywny wpływ na działalność firmy, ale także kwestie dedykowanych rozwiązań technicznych i zagadnień prawnych.
Już od samego początku procesu outsourcingowego biorą w tym udział prawnicy i to pozwala przyspieszyć bardzo proces zawarcia dobrego kontraktu outsourcingowego. Nie pozwala na to przyspieszenie, jeżeli prawnik wchodzi na końcu. Warto, żeby prawnik właśnie był z osobami merytorycznymi, brał udział właśnie już w tych negocjacjach, żeby ten kontrakt brzmiał w ten sposób, który jest zadowalający dla obydwu stron.
Z bezpośredniej debaty i kuluarowych rozmów można wysnuć jeden podstawowy wniosek. Dynamiczny rozwój rynku logistycznego i uzasadniona popularność outsourcingu idą w parze.